Lisy mają nory, ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. To jest zdanie, które Jezus wypowiada do człowieka, który chce iść za Nim. I Jezus nie mówi nie, ale mówi, jeśli chcesz iść za mną, decydujesz się na jakąś bezdomność. Nasz Pan wybrał życie bezdomne. Kiedy On mówi o lisach i o ptakach, no to w tym słychać echo psalmów. Psalmy mówią, że Pan daje schronienie jaskółkom i ptakom, daje w swojej świątyni. Nie? Ptaki mogą mieć dom w świątyni Pana, ale Syn Człowieczy nie ma. Nawet świątynia nie jest jego domem, nie jest miejscem, którego zatrzymuje. I to jest słowo, które kieruje do nas. Mówi, nie macie tu domu. Jeśli idziecie za mną, nie macie domu. W nas bardzo wiele może przeciwko temu słowu krzyczeć, bo myślę, że w nas jest naturalna potrzeba jakiejś stabilizacji, zakorzenienia, poczucia, tak, tak, jestem wreszcie u siebie, to jest to miejsce już na wieki wieków. Nie, nie, nie ma takiego miejsca na świecie. I to pójście za Jezusem, który jest bezdomny, to nie jest decyzja na jakieś włóczęgostwo. Jezus nie jest włóczęgą. Jezus jest pielgrzymem. Jezus jest pielgrzymem. A pielgrzym to jest ktoś, kto zna cel drogi. Myślę, że pamiętacie, jest takie zdanie z Grzegorza Wielkiego, które czytamy w brewiarzu, chyba w jego wspomnienie, że nierozumny jest wędrowiec, który przechodząc przez piękną łąkę, pięknie ukwieconą, zapomina na jej widok, skąd wyszedł i dokąd idzie. Nie? Zapomina o celu, bo mu się bardzo spodobały kwiatki po drodze.